Cześć wszystkim, Myszu z tej strony i mam dla was dzisiaj krótką, szybką informację. Może nie jest to informacja na wagę złota, ale mimo wszystko miło mi będzie, jeśli wysłuchacie do końca. Otóż doszedłem sobie do wniosku ostatnio, że posiadanie pięciu, sześciu czy osiemnastu stron e, takich fanowskich jest może w pewnym sensie bezsensowne, jeżeli każda zawiera praktycznie tę samą treść e, i przez to niektóre zaniedbuję, a niektóre olewam, a niektóre mm, jakby promuję. To jest troszeczkę nie fair, moim zdaniem, i troszeczkę bez sensu, e, więc postanowiłem mniej więcej znaleźć jakieś szczególne zastosowanie dla, dla niektórych z nich, żeby nie było tak, że na każde jest to samo i bez sensu jest śledzić wszystkie. A więc od dziś na Facebooku, na stronie fanowskiej Facebooka będą się ukazywały informacje i materiały typowo związane z moją działalnością YouTube'ową, czyli stricte to takie spoilery przed filmikami, informacje o filmikach, ponieważ niestety moduł subskrypcji na YouTubie dalej nie działa, to trzeba się wspierać nieco informacją na Facebooku oraz jakimiś takimi czysto, czysto ciekawymi materiałami, takie ciekawostki związane z moim e, kontem na YouTube. Twitter nadal pozostanie tak jak pozostał, jak do tej pory trwa, kontem czysto informacyjnym o uploadach, czyli jeśli ktoś mnie śledzi na Twitterze, to za każdym razem, gdy ja wrzucam film, e, taka informacja na Twitterze powinna się e, pojawić. Natomiast jeśli chodzi o e, Planet Minecraft, tutaj też wiele się nie zmieni, ponieważ jest to oczywiście typowa e, strona poświęcona Hogwartowi, więc tam niewiele ma się co zmieniać. To z założenia już ma swoje ukierunkowanie, to jest dedykowane Minecraftowi, więc takie pozostanie. Największe zmiany natomiast przeżyje e, mysia Nora, czyli e, mój blog. Blog od tej pory będzie bardziej taki sprywatyzowany, że tak to brzydko ujmę, chociaż mm, to, co mam na myśli, nie wiąże się z genezą tego słowa. Chodzi mi o to, że od tej pory tam będą się pojawiały informacje bardziej o mnie, takie nieco bardziej prywatne, może nie całkiem prywatne, ale nieco bardziej, czyli jak mi minął dzień, co tam mniej więcej porabiałem. I dodatkowo planuję, żeby jeśli mi się uda, znaczy powiem tak, założenie jest takie, żeby co wieczór, ale nie gwarantuję, że tak będzie, pojawiać się tam będzie moje przemyślenia na temat jednego utworu, jaki jest dobry na dzisiejszy wieczór. Nie gwarantuję naprawdę, że to będzie codziennie, tak jak to sobie zakładam, ale chciałbym i prawdopodobnie przez pewien okres tak będzie. Później oczywiście ten odstęp czasowy może się zwiększyć z racji tego, że nawet nie jestem w stanie powiedzieć, czy znam powiedzmy trzysta sześćdziesiąt pięć utworów godnych e, przesłuchania, żeby mieć jeden utwór na każdy wieczór.
Ale takie jest moje wstępne założenie, jak wyjdzie, to się dowiemy w praniu. Myślę, że część z nich się przyda. Dodatkowo pragnę poinformować też, że powoli będę starał się resuscytować mój kanał na Twitch T V, czyli kanał do live'ów, więc śledźcie też biuletyny oraz Facebooka, ponieważ będą się tam pojawiały informacje dotyczące nadchodzących audycji live. Myślę, że to wszystko, co miałem do powiedzenia. Dzięki za wysłuchanie, trzymajcie się ciepło i na razie, hej!